Wyobraź sobie, że jesteś w centrum wydarzeń, które mogą wstrząsnąć nie tylko twoimi ulubionymi artystami, ale również całym krajobrazem muzycznym w Polsce. Taką sytuację mieliśmy niedawno do czynienia z Ryszardem Rynkowskim, jednym z najbardziej znanych polskich wokalistów. W sobotę, 14 czerwca 2025 roku, doszło do poważnego incydentu drogowego, który z pewnością pozostawi ślad na karierze artysty. Rynkowski, w chwili wypadku, prowadził samochód pod wpływem alkoholu. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez policję, badający okoliczności zdarzenia wykazali, że w jego organizmie wykryto ponad 1,6 promila alkoholu. Tak wysoki wynik niezaprzeczalnie stwarza zagrożenie dla życia, a konsekwencje, jakie mogą go spotkać, są poważne, grożą mu aż 3 lata więzienia. Warto również przypomnieć, że Rynkowski wielokrotnie był już zamieszany w różnego rodzaju skandale związane z alkoholem. W przeszłości, na koniec swojej kariery, także miał momenty, które doprowadziły do publicznego napięcia związane z jego stylem życia. Po wypadku artysta postanowił skomentować sytuację. Przyznał, że incydent był dla niego ogromną nauczką na przyszłość. W jego oświadczeniu Ryszard podkreślił, jak ważne jest, aby uczyć się na błędach i unikać takich sytuacji w przyszłości. Adam, menedżer wokalisty, zdradził, że wokalista wyraził zgodę na upublicznienie swojego wizerunku w kontekście tego zdarzenia. Być może ma to na celu uświadomienie innym artystom o konsekwencjach, jakie niesie za sobą lekkomyślne zachowanie na drodze. Co więcej, adwokat Rynkowskiego zaznaczył, że występują pewne wątpliwości co do dokładnego stanu trzeźwości artysty w momencie zdarzenia. To tylko dodaje do całej sprawy element tajemnicy i możliwej kontrowersji. Przypadek Ryszarda Rynkowskiego jest doskonałym przykładem na to, jak życie publiczne i osobiste mogą ze sobą kolidować oraz jakie są konsekwencje braku rozwagi. Wokaliści, którzy zyskują popularność na scenie, często muszą stawić czoła nie tylko próbom Artists Focus, ale także wyzwaniom codzienności, które potrafią zmienić ich życie w mgnieniu oka. Bez względu na to, jak dalej potoczy się sprawa Rynkowskiego, jest to doskonała lekcja dla wszystkich. Warto mieć na uwadze, że nasze decyzje mają znaczenie, a odpowiedzialność za własne czyny może ponownie otworzyć drzwi do wybaczenia i odbudowy. W końcu każdy zasługuje na drugą szansę, ale to, czy ją dostanie, często zależy od tego, co zdecyduje się z nią zrobić.